Cześć, witajcie, z tej strony Korni, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie mordeczki, jak widzicie, znajdujemy się na Hypixelu i dzisiaj będziemy sobie grali w Bedwars 4x4, dokładnie spróbujemy wygrać. I tak, pierwsza sprawa, czemu mam takiego skina? Dokładnie. Nie pytajcie się w komentarzach, Korni, czemu masz takiego skina, przecież lepiej robiłaś nowego, ale ogółem chodzi o to, że ja to nagrywam, dlatego mam takiego troszeczkę dziwnego skina. I po drugie, czemu nie na derpie gramy? Nie gram na derpie, ponieważ no już denerwuje mnie, szczerze powiedziawszy, gra na derpie. Ale spytać się Korni, pod jakim względem? Pod względem takim po prostu, że cheaterzy, po prostu te patyki, to wszystko i na serio można dostać dobrego świra od tego. Po prostu brakowało mi takich po prostu Bed Wars, gdzie po prostu każdy gra na czysto, bez żadnych tych. Rozumiem, że dla VIP-ów, MVP-ów to jest po prostu frajda, ale dla normalnych graczy, dla youtuberów, którzy próbują nagrywać odcinki, to po prostu jest niewykonalne. Więc dlatego przerzuciłam się znowu na Hypixel, mam nadzieję, że to zrozumiecie. I dopóki nie wyjdzie serwer Abry i Wojana, będziemy sobie właśnie grali na Hypixelu. I nawet nie proście mnie w komentarzach, Korni, czemu, no zmień, proszę. Nie, po prostu to jest już, ja po prostu już tego nie zmienię. Mam po prostu nadzieję, że to uszanujecie. Ale dobra, już zostawiam tą sprawę i może się do kogoś udamy. I tak, jak tam ma Yellow obudowane? Yellow ma nawet ok obudowane. Okej, dobra, spróbujemy się do nich tam wbić. Dobra, gościu spadł. Dobra, kurde, niestety mnie zrzucił, tak samo jak tamtego, lol. Dobra. I tak, nawet mam spoko obudowane. Nawet mam spoko obudowane. Dobra, jak tam ci yellow? Czy on, to są jakieś prosy, czy nie? Chyba to nie są jakieś mega, tak samo w sumie jak my. Ale dobra, spróbujemy go sobie...
Dobra, kurde. Na serio, troszeczkę dziwnie. Dobra, więc tak. Finał. Aha, okej, mamy już finał. O nie, tam gościu wbija do nas. Tu niedobrze. Okej, buduję się trochę do góry. Okej. Okej, on został zepchnięty. Auć. O kurde, trochę nam zabrało tego HP. Dobra, to sobie zrobimy coś takiego, pyk, okrężna droga. I tak, dobra, wbijam do nich, to nawet nie ma... O kurde, we trójkę wbijamy, to... Nie żeby coś, ale mogą nie mieć szans. Dobra, ja tu wbijam od boku. Be destroyed? Przez kogo? Kurde, przez naszego gościa. Nie przez naszego, tylko no przez nich. Dobra, oni mają łuk, czy jak? Czy jak to jest? Jak to jest? Kurde, no, okej, mają łuk, mają łuk, mają łuk, to trzeba tutaj się wycofać. O nie, tam jest gościu. Tam jest w bazie u nich gościu, dobra. Czy zdołamy się podbudować na ME? Czy zdołam się podbudować na emeraldy? Kurde. Niestety nie. Dobra, ta ręka niestety nie była jakaś udana, ale oczywiście lecimy na drugą. Mam nadzieję, że ta będzie troszeczkę lepiej już udana. Okej, ta mapka jest nawet spoko. Na pewno lepsza niż tamta. Dobra. Okej, 5, 4, 3, 2, 1. No, 1, dobra, pyk. Okejka. Ja nie będę budowała łóżka. Tak trochę inaczej. Ja sobie podbuduję... O kurde, nie tu, nie tu, tutaj. Ja się podbuduję na M-ki. Dobra. Spoko. O, co się stało? Jakieś lagi tutaj na Hypixelu. Dziwne. Ale o kurde, wszyscy mają takie lagi. Lul. Kurde, nie tu. Troszeczkę dziwnie. <laughs> Mam nadzieję, że na serwerze Abry i Wojana takich lagów nie będzie. Bo jak będą takie lagi, to ja nie wiem, co to będzie. To ja nie wiem. Dobra, widzę, że tam nawet to budowywują. Kurde, ja się zbugowałam. Halo, halo. Dobra, więc lecimy. No, o co chodzi?
O co chodzi? Wytyfy. Jakieś kurde tu dziwne lagusy, bagusy. I słuchajcie, mordeczki, jeszcze mam dla was taki challenge, który mówiłam też w poprzednich odcinkach, że do końca roku szkolnego dobijam 1500 subów, a do końca wakacji 2000. Nie wiem, czy jest to realne, może ta druga opcja jest troszeczkę taka średniawa. Okej. Okej, już się bałam po prostu, że jestem takim nubem, że nawet to mi nie wyjdzie. Okej, ale niech będzie. Jak oni mają ubudowane? Dobra. Kurde. Kurde, myślałam, że już się na tym bloczku zatrzymam. Okej. Szybko tutaj... O nie, tu nam blue wbije na chatę. Halo, halo, o co biega? Dobra, nara gościu. Gościu mi go dobił, kurde, ale noob. Gdzie? Ej, gdzie typ jest, czy co? Lol, ale gościu dobił mi go. Ale gościu mi go dobił, dobra. Green nie mają łóżka, spoko. Wiecie co, spróbuję do nich wbić. Do tych blue. Nie wiem, czy szczerze powiedziawszy, uda mi się ich zniszczyć, ale zawsze możemy spróbować, dobra. Okej, to jest nasz, bo już się bałam, że po prostu to nie jest nasz. Okej, nie, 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 dobra, dobra. Dobra. Kurde, wypadł, wypadł z kraju, gościu. Dwóch jest... Kurde, ale zabijam jednego. Dobra, zabijam jednego, fajnie, fajnie. Zrzuciłam go prawdopodobnie. Dobra, to jedziemy znowu do nich. Tu nie ma nawet o czym gadać, tylko do nich wbijamy. Dobra. Szczerze myślałam, że oni są tacy, wiecie, pro, ale tak szczerze powiedziawszy nie są aż tacy, tak to można powiedzieć. Dobra, chyba we trójkę się do nich wbijamy, czy coś. Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, dobił go gościu. Kurde. <laughs> Jezu, jaki ja noob, dobra. Dobra, troszeczkę tu nie wyszło. Troszeczkę to nie wyszło, ale okej. Wow, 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 dobra. Kupimy sobie lepszego, pyk, pyk. Okejka. I czy gościu tu bija? Tak, gościu tu bija. Dobra, to się też do niego tam wbije do góry. Okej, gdzie on jest?
Okej. Wow, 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 kurde, kurde, ale chyba spadł? Nie, nie spadł. Jak to możliwe, gościu? Jak to możliwe? Dobra. Okej, tu jest typek. O kurde. Dobra, dobra. Jak on nie spadł? Jak on nie spadł? Gościu, jak on nie spadł? Ej, gościu, gościu. Zakopał się czy jak? Nie, zabił go, dobra, gościu go zabił. Spoczko. Dobra, bronimy się. My się bronimy, nie pozwolimy się tak szybko dobić. Nie, nie, nie. Dobra, dobra. Gościu chyba już tutaj chce do nas wbić. Albo się gdzieś tu kampi. O nie, o nie, dwójka. Dobra. Obijemy, obijemy, chociaż obijemy, chociaż obijemy, chociaż obijemy, dobra. Dobra, no niestety 2 versus 1, no to troszeczkę nie halo. Dobra, oni się do nas wbijają. Dobra. Kurde, no gościu, co ty robisz? No. Na serio, ten gościu to jakiś, nie wiem, nienormalny po prostu. Dobra. Obroniliśmy? Nie, oni się nadal tu wbijają. Gościu, nie ma, nie ma. Kurde, no na serio, no. A tamten jeszcze poleciał, żeby zniszczyć im łóżko, no na serio. Przecież my zaraz będzie bed destroyed, no właśnie. Wypad, dobra. O, pierwszy kill. Nie, mamy 2 kille, ulala. Bardzo dużo, dobra. Okej. O kurde, emeraldy, emeraldy. Kurde, co możemy kupić? Diamentowy ten, dobra. Chociaż to, chociaż to. Kurde, niestety nas i gościu. Dobra, słuchajcie, mordeczki, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. No, a ręki nie były jakieś fantastyczne czy coś, ale każdy może mieć gorszy dzień. No, więc widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Na razie. No i pa, pa.